We continue our study today in all that Jesus taught from the Gospel of Matthew.
Kontynuujemy nasze rozważanie wszystkiego, czego nauczał Jezus. W Ewangelii Mateusza dotarliśmy do dziesiątego rozdziału i czytaliśmy te wiersze odnoszące się do prześladowań.
We've come up to chapter ten. We were looking at verses related to persecution in our last study.
W wierszu dwudziestym pierwszym czytamy, że brat wyda brata na śmierć.
We read in verse twenty-one, brother will deliver up brother to death.
Jeśli jesteś uczniem Jezusa Chrystusa, nawet niektórzy członkowie twojej rodziny mogą się przeciwko tobie obrócić.
If you're a true disciple, even some of your own family members turn against you.
Rodzice przeciwko dzieciom, dzieci przeciwko rodzicom, także nawet są gotowi ich uśmiercić.
Father against his child, children against parents, and even cause them to be put to death. You know, the world hated Jesus Christ so much that they killed him.
Świat tak bardzo nienawidził Jezusa Chrystusa, że go zabił.
And if you're a true disciple of Jesus Christ, the world will hate you.
I jeśli jesteś prawdziwym uczniem Jezusa Chrystusa, świat będzie cię także nienawidził.
The world is not different today than it was two thousand years ago. It's exactly the same.
Świat dzisiaj wcale nie jest inny niż był dwa tysiące lat temu.
The spirit of the world is still controlled by the devil who ruled it two thousand years ago and rules it today.
Duch tego świata jest nadal pod kontrolą diabła.
And so, not only brother and brother, it says in verse twenty-two, you'll be hated by everyone.
On rządził światem dwa tysiące lat temu i nadal nim rządzi. Jak mówi wiersz dwudziesty drugi, będziecie w nienawiści u wszystkich, ale prawdziwy chrześcijanin trwa do samego końca.
The true Christian is one who endures till the end. We move on to verse twenty-four. In this connection, Jesus says,
Przechodzimy do wiersza dwudziestego czwartego. W tym kontekście Pan Jezus mówi, że nie ma ucznia nad nauczyciela, ani sługi nad Pana.
a disciple is not above his master, his teacher, or a slave is not above his master. Now that's a simple principle.
I to jest bardzo prosta zasada. W jaki sposób my możemy się wynieść nad naszego Pana i nauczyciela?
How can we be above the one who's our teacher and our master? Isn't it enough, verse twenty-five, that the disciple becomes like his teacher and the slave like his master?
Czy nie wystarczy, jak wiersz dwudziesty piąty mówi, by uczeń stał się jak jego nauczyciel, a sługa jak jego Pan?
Think of that. The principle that applies throughout the Christian.
Pomyślcie o tym. To jest zasada obejmująca cały okres chrześcijaństwa.
The disciple is not above his teacher,
Uczeń nie jest ponad swojego nauczyciela, ani sługa nad własnego Pana.
and the slave is not above his master.
I dokąd Jezus zmierza?
And if, what is he leading on to the middle of verse twenty-five?
Zobaczcie na drugą część dwudziestego piątego wiersza. Jeśli gospodarza nazwali Belzebubem, księciem demonów, tym bardziej jego domowników.
If they've called the head of the house Beelzebub, prince of devils, how much more they will call the members of his household by worse names.
Tym bardziej oznacza, że będziemy nazywani jeszcze gorszymi epitetami niż książę demonów.
How much more be worse names than prince of devils?
Pomyślmy o tym. Czy szukasz sławy i aprobaty jako chrześcijanin?
Think of that.
Możesz je mieć, będąc częścią fałszywego chrześcijaństwa.
Are you looking for honor and fame as a Christian?
Możesz je mieć w Babilonie, ale jeśli jesteś prawdziwym chrześcijaninem, uczniem Jezusa, niewolnikiem Jezusa Chrystusa, który głosi całą prawdę Bożą, według nauki Jezusa będziesz niepopularny, będziesz nazwany heretykiem, fałszywym nauczycielem, tak jak Jezus był nazywany fałszywym nauczycielem przez faryzeuszów.
Well, you'll get it in false Christianity. You'll get it in Babylon. But if you're a true Christian, disciple of Jesus, a slave of the Lord Jesus Christ, one who proclaims the whole counsel of God, according to the teaching of Christ, you'll be unpopular, you'll be called a heretic, a false teacher, just like Jesus was called a false teacher by the Pharisees.
Oni twierdzili, że Jezus głosi herezję.
He said he's not preaching from the Bible, he's preaching heresy.
Tak jak apostoł Paweł był nazywany fałszywym nauczycielem przez wielu w swoich czasach.
Like Paul was called a false teacher by many people in his time. And it's exactly the same today.
I tak samo jest dzisiaj.
The people who don't, don't know the Lord, don't fear him, call the true prophets of God false teachers and heretics.
Ludzie, którzy nie znają Pana, którzy się Go nie boją, będą nazywali prawdziwych proroków Boga fałszywymi nauczycielami i heretykami.
It's been the standard method by which the devil has turned people away from the truth.
To jest stara diabelska metoda, którą odwraca ludzi od prawdy. I to jest niezwykłe, że chrześcijanie bardziej obawiają się fałszywej nauki niż grzechu.
It's an amazing thing that Christians are more afraid of what they think is false teaching than of sin.
I rezultatem tego jest fakt, że gdy ktoś głosi zwycięstwo nad grzechem, to to jest nazywane fałszywą nauką.
And the end result of that is that when somebody preaches that you can overcome sin, that's called a false teaching.
A jeśli ktoś naucza, że zawsze musimy żyć w grzechu do końca naszego życia, to nazywa się prawdziwą nauką.
And when somebody else teaches that, well, of course, you'll always keep on sinning till the end of your life, that's called true teaching.
Aż trudno uwierzyć, jak diabeł odwrócił prawdę do góry nogami.
Can you believe how the devil has turned truth upside down?
Pozwólcie, że to powtórzę. Ci, którzy głoszą, że możecie odnieść zwycięstwo nad grzechem, że grzech nie będzie panować nad wami, nie musicie grzeszyć, bo Jezus może was wyzwolić, ci są nazywani heretykami.
Let me repeat that. Those who preach that you can overcome sin, sin will not have dominion over you, and you don't have to sin, Jesus can deliver you, are considered heretics. And those who say, well, we'll keep on sinning, we'll always be defeated, our nature is bad, they are called the true Christians.
A ci, którzy mówią, no cóż, będziemy grzeszyć, będziemy zawsze pokonani przez grzech, bo nasza natura jest zła, ci nazywani są prawdziwymi, dobrymi nauczycielami.
This is the way the devil's turned truth upside down. Because the master himself was called Beelzebub, Prince of Devils, when he did something good, like delivering people from demons.
W taki sposób diabeł odwrócił prawdę do góry nogami, ponieważ nasz Pan był nazywany Belzebubem, księciem demonów, gdy robił dobre rzeczy, gdy wyzwalał ludzi spod władzy demonów. Gdy więc Jezus mówi tym bardziej jego domownicy, to oznacza, że gdy ja jestem nazywany gorszymi epitetami niż książę demonów, Belzebub, to znaczy, że jestem jego uczniem.
So when he says how much more, that means the way, how much more the members of his household means that I know that I'm a member of Christ's family by being called worse names than Beelzebub, the devil.
Niektórzy z was mogą uważać, że jesteście wiernymi uczniami Jezusa Chrystusa i że jesteście Jego domownikami.
Now, some of you may think you're very faithful disciples of Jesus Christ and that you're members of his household or his family.
Czy możecie mi podać złe przezwiska, jakimi jesteście obrzucani?
Can you tell me some of the bad names that people have called you? Not for the stupid things you did, but because you stood up for Christ and for the truth of God's word.
Nie za głupie rzeczy, które zrobiliście, ale dlatego, że staliście po stronie Chrystusa i za prawdą Bożego Słowa.
Only for that purpose. Because you stood, stood up for Christ and for the truth of his word.
Czy ludzie nazwali was jakimiś złymi określeniami, dlatego że staliście po stronie Chrystusa i głosiliście Jego prawdę?
For that purpose, what bad names have people called you? That is the way to find out whether you're a member of his family or whether you're a compromiser who wants the benefits of the kingdom but does not want to stand up for Christ in places where it's unpopular to stand up for Christ.
W ten sposób możemy odróżnić Jego domowników i tych, którzy idą na kompromis, którzy chcą korzyści z Królestwa Bożego, ale nie chcą stać po stronie Chrystusa tam, gdzie nie jest to popularne.
So many Christians seek popularity. They don't know what it is to stand up for the truth.
Tak wielu chrześcijan zabiega o popularność. Nie wiedzą, na czym polega stanie po stronie prawdy. I wierzę, że potrzebujemy dzisiaj o tym słyszeć.
And I believe we need to hear this word today.
I dalej Jezus mówi na temat strachu.
Then he goes on to speak about fear.
Nie bójcie się.
Do not fear. One of the favorite words of Jesus.
To jedne z ulubionych słów Jezusa.
Fear not, fear not. Do not fear what people can do to you.
Nie bójcie się, nie bójcie się. Nie lękajcie się tego, co ludzie wam mogą zrobić.
You know, there may be a lot of things they accuse you of, but it says here in verse twenty-six, there's nothing covered that will not be revealed.
Ludzie mogą was oskarżać o wiele rzeczy, ale jak wiersz dwudziesty szósty mówi, nie ma bowiem nic ukrytego, co nie mogłoby być ujawnione.
twenty-six. There's nothing hidden that will not be known. You don't, don't have to be afraid of anything.
Rzeczy ukryte zostaną ujawnione. Nie musisz się niczego bać.
Everything, God is going to bring everything into the light. The hidden motives of people in what they are seeking to attack you of, God will bring it to light.
Bóg wszystko wywiedzie na światło. Ukryte motywy ludzi, którzy chcą was atakować.
Don't worry. Crooked people who try to accuse you falsely, God will bring them to light.
Bóg wywiedzie to na światło. Nie bójcie się, nie martwcie się o to.
Bring it to light. Leave it to God.
Złośliwi ludzie, którzy was oskarżają, Bóg wywiedzie ich motywy na światło.
There's nothing covered that will not be revealed and hidden that will not be known. The same thing applies to our own life.
Zostawmy to Bogu. Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie mogło być ujawnione.
If you're a preacher and there's something crooked in your life, be sure that one day it will be revealed.
To samo dotyczy naszego życia.
That's why we've got to walk in the light all the time.
Jeśli jesteś kaznodzieją i jest coś złego w twoim życiu, bądź pewny, że pewnego dnia to zostanie objawione.
And therefore, he says, in this also, if I have told you something in the dark, speak it in the light.
Dlatego musimy chodzić zawsze w świetle.
What you hear whispered in your ear, proclaim upon the housetop.
Dlatego dalej Jezus mówi w dwudziestym siódmym wierszu: to, co wam mówię w ciemności, opowiedzcie przy świetle, a to, o czym słyszycie na ucho, rozgłoście z dachu.
So,
A więc Bóg chce do nas mówić w ciemności.
God wants to speak to us in the darkness.
To bardzo ciekawe.
It's a very interesting word.
To, co ja wam mówię w ciemności, to znaczy w środku nocy, bo wtedy jest ciemno.
What I tell you in the dark means in the middle of the night. That's when it's dark.
Budzisz się, jak Samuel?
You wake up,
Mów, Panie, bo sługa Twój słucha.
like Samuel, you say, speak, Lord, for your servant is listening.
I Bóg mówi coś do ciebie i my mamy to głosić. Czy masz zwyczaj słuchania, gdy budzisz się nocą w łóżku?
God says something to you. We have to proclaim that.
Czy mówisz, Panie, mów do mnie?
You have the habit of listening.
To jest najlepszy czas na słuchanie, bo cały świat jest uciszony, wszyscy śpią i możesz usłyszeć Boży głos, a później rozgłaszaj to w świetle.
When you're in bed at night, you're awake, you say, Lord, speak. One of the best times to hear because the whole world is still. Everybody's asleep. You hear God speak.
A to, o czym usłyszysz na ucho, łagodny szept Ducha Świętego, rozgłoś to z dachów.
Proclaim it in the light. And what you hear whispered in the ear, the gentle whisper of the Holy Spirit, proclaim it on the housetop.
Ten wiersz uczy nas, że Bóg mówi do nas, nie przez głos głośnej trąby czy coś takiego, ale łagodnym głosem, delikatnie, szeptem, w ciemności.
This verse teaches us that God speaks to us, not with big trumpet sounds, et cetera, but in a gentle voice, softly like a whisper, and in the darkness.
A my to publicznie rozgłaszamy. I ponownie Jezus powtarza, nie bójcie się, nie bójcie się.
But we proclaim it publicly.
Wiersz dwudziesty szósty i dwudziesty ósmy.
Don't fear. Again, repeated. Do not fear, do not fear.
To tak jak pod koniec szóstego rozdziału Mateusza Jezus trzy razy powtórzył, nie troszcie się, nie martwcie się, nie martwcie się.
Verse twenty-six and verse twenty-eight. It's like the end of Matthew six, we saw Jesus saying three times, don't be anxious, don't be anxious, don't be anxious.
A tutaj dwa razy mówi, nie bójcie się, nie bójcie się.
Here he says, do not fear, do not fear.
I ponownie w wierszu trzydziestym pierwszym, nie bójcie się.
And again in verse thirty-one, do not fear. So there it was, don't be anxious three times.
Tam trzy razy mówił, nie martwcie się, a tutaj trzy razy mówi, nie bójcie się.
Here it is, don't be afraid three times. Three times. Don't be afraid, verse twenty-six.
Wiersz dwudziesty szósty, wiersz dwudziesty ósmy i trzydziesty pierwszy.
Don't be afraid, verse twenty-eight. Don't be afraid, verse thirty-one. Don't be afraid of those who can kill your body.
Nie bójcie się. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało. Każdy chrześcijanin, który chce być uczniem Jezusa Chrystusa, musi to usłyszeć.
Every Christian, he wants to be a true disciple of Jesus, must listen to this.
Nie bójcie się ludzi, którzy nazywają was Belzebubem.
Don't be afraid of people who call you Beelzebul, verse twenty-five and twenty-six.
Wiersz dwudziesty piąty i dwudziesty szósty. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, ponieważ nie mogą waszej duszy zabić.
Don't be afraid of those who can kill your body, but they can't kill your soul.
Bójcie się raczej tego, który może duszę i ciało zgubić w miejscu wiecznej kary.
It's better to fear him who can destroy both body and soul in hell. If I fear God, I need not fear anything else on this earth.
Muszę bać się Boga i nikogo innego na tej ziemi.
That's a beautiful verse in Isaiah chapter eight, verse twelve and thirteen.
Jest piękny wiersz w Księdze Izajasza w ósmym rozdziale, wiersz dwunasty i trzynasty.
When you combine them together, the Living Bible combines it and says, if you fear God, you need fear nothing else.
Jeśli połączymy je razem, to widzimy, że sens jest taki, że gdy się boimy Boga, nie musimy się bać niczego innego.
It's a great verse. I've had it in my sitting room for forty years, and it encouraged me constantly.
To jest wspaniały wiersz, który mam wypisany w moim pokoju gościnnym od czterdziestu lat. Ciągle czerpię z niego zachętę. Jeśli boisz się Boga, nie musisz się niczego innego bać.
If you fear God, you need fear nothing else. I want to encourage you to believe that verse.
Zachęcam was, byście ufali tym słowom, ponieważ okropne rzeczy będą działy się na tej ziemi.
You need fear nothing. The terrible things are going to happen on this earth in the days to come. You need to fear nothing if you fear God.
Ale jeśli boimy się Boga, nie musimy się niczego innego.
Then he goes on to speak about our Personal needs, you know.
I dalej Jezus mówi o naszych potrzebach.
Aren't two sparrows sold for a cent?
Czyż dwóch wróbli nie sprzedaje się za grosz?
Not one of them will fall to the ground apart from your Father.
A przecież bez woli waszego Ojca ani jeden nie spada na ziemię.
But the very hairs of your head are numbered.
Nawet wasze włosy na głowie są policzone.
The Lord says you're of more value than many sparrows, verse thirty-one.
Wiersz trzydziesty pierwszy Pan mówi, że jesteście więcej warci niż całe stado wróbli.
Therefore, do not fear, because even the sparrow that falls to the ground,
Dlatego nie bójcie się, ponieważ Ojciec baczy na każdego wróbla, który spada na ziemię.
Father is watching.
Pomyślmy o milionach wróbli, które są na całej ziemi.
Think of the millions of sparrows that are on the earth. They're so cheap.
One są tak tanie i to aż trudne do zrozumienia, że wszechmogący Bóg patrzy na każdego z nich.
And it's unbelievable that Almighty God could watch.
Trudno jest nam to zrozumieć.
It's so difficult for our mind to comprehend that all the millions of insects and birds that are on the earth, God sees even a sparrow fall to the ground.
Miliony owadów i ptaków na całej ziemi i Bóg zauważa każdego wróbla, który spada na ziemię. Nasz Pan uczy nas o niesamowitych możliwościach Boga, naszego Ojca.
Here the Lord is showing us of the tremendous, teaching us of the tremendous ability the Father has.
Wszechmogący Bóg, trudno jest nam nawet zrozumieć Jego możliwości.
I mean, God is almighty. It's so difficult for our mind to understand.
W odniesieniu do ludzi nawet włosy na głowie są wszystkie policzone.
He says, as far as human beings are concerned, hairs of your head are numbered, verse thirty.
Wiersz trzydziesty. Czy to oznacza, że Bóg ma wszystkie włosy policzone na naszej głowie?
Now, whether that means that God knows the total number, or whether he knows this is hair number thirty-one and this is hair number eight hundred ninety-seven.
W sensie, że zna całą ich liczbę? Czy też każdy jeden mówi, to jest włos trzydziesty, włos trzydziesty pierwszy, to jest włos sto trzydzieści siedem.
I can, I can believe both. That God knows the number of your hair.
Ja wierzę, że i to, i to jest możliwe.
One hair falls out of your ground, out of your hair, out of your head.
Jeśli Bóg zna liczbę włosów na naszej głowie i jeden z nich spadnie na ziemię, rano, gdy wstajemy z łóżka, na poduszce zostają włosy.
When you wake up at night, you wake up in the morning and you see a hair of your pillow. It doesn't disturb
I Bóg zna dokładny moment, gdy w ciągu nocy te włosy wypadły z twojej głowy.
And if the Lord knew the exact moment at night when that hair fell off from your head, can you imagine the intense care he has over you throughout the night?
Czy jesteśmy w stanie pojąć, jak wielką troską otacza nas w ciągu nocy?
A lot of people who get fear, dreadful dreams at night, they're afraid.
Wielu ludzi boi się nocy i ma koszmary nocne.
Think of this.
Pomyślcie o tym wierszu.
Even the hair falls from your head to the pillow.
Nawet włosy, które w nocy spadły na poduszkę, Bóg ma wszystkie policzone.
You never know when it happened. You see it in the morning.
To pokazuje nam intensywność Jego opieki nad nami.
It can disturb you. God knew about it. This is the intensity of his care for us.
Dlatego, jak mówi wiersz trzydziesty drugi, do każdego, kto się do mnie przyzna wobec ludzi, i ja się przyznam wobec Ojca mojego, który jest w niebie.
Everyone, therefore, he says, who shall confess me before men, verse thirty-two, I will also confess before my Father in heaven.
Tego jednak, kto się mnie wyprze wobec ludzi, i ja się wyprę przed moim Ojcem, który jest w niebie.
But whoever denies me before men, I will deny before my Father in heaven.
Musimy tutaj zobaczyć pewną zasadę.
So we need to see that there's a principle here.
Nasz Pan postąpi z nami stosownie do tego, jak my zachowujemy się wobec Niego przed innymi ludźmi.
The Lord will deal with us exactly the same way, confess us before the Father in the measure in which we have unashamedly confessed him before men.
Cały ten fragment mówi o byciu świadkiem Jezusa Chrystusa i o strachu, który może towarzyszyć ludziom, którzy myślą, jeśli będę świadkiem Jezusa, to będę cierpiał straty.
This whole section is talking about being a witness for Christ and the fear people can have about being a witness because they think, if I'm a witness, I will suffer some loss.
Niektórzy ludzie wstydzą się mówić o Jezusie w swoim biurze, bo nie dostaną awansu.
Some people are even afraid to witness for Christ in their offices, lest they don't get a promotion.
W wielu bankach i biurach widziałem niewierzących ludzi, którzy wieszali kalendarze z jakimiś hinduskimi bóstwami, ale niemal nigdy nie widziałem chrześcijanina, który powiesiłby kalendarz z wierszami biblijnymi.
I've seen a lot of non-Christians, banks and other places who hang calendar near their table with a picture of some Hindu idol. I've almost never seen a Christian hang a calendar with a Christian verse.
Wstydzą się.
They're ashamed of it.
Wstydzą się być poznani jako chrześcijanie, ponieważ w niechrześcijańskim świecie mogą przez to stracić szansę na awans.
They're ashamed to be known as Christians because in a non-Christian world they say, hey, I might lose opportunities for promotion.
Mój szef nie będzie zadowolony, gdy to zobaczy.
The manager won't be so happy with me if he sees that.
Wstydzą się wyznać Chrystusa, ale oczywiście, gdy mamy potrzebę, to idziemy do Niego.
We're ashamed to confess Christ. But when we have a need, of course we go to him.
Tak samo było w Izraelu.
That's how it was in Israel. And the Lord said, why do you come to me only when you have a problem?
A Bóg ich pyta, czemu przychodzicie do mnie tylko gdy macie problemy?
Why don't you go to the gods of Egypt that you've been worshipping?
Dlaczego nie udacie się do bóstw Egiptu, które czcicie? Pan mówi, jeśli wyprzecie się mnie przed ludźmi, w jaki sposób możemy się Go wyprzeć?
The Lord says, if you deny me before men, how do we deny him? It's not by, like Peter saying, I don't know Christ.
Pewnie nie tak jak Piotr, który powiedział, nie znam Chrystusa.
I don't think any of us would say that.
Myślę, że żaden z nas by tego nie powiedział, ale często zapieramy się Go przez ciszę, kiedy nic nie mówimy, a powinniśmy coś powiedzieć.
But we deny him very often by silence, by keeping quiet when we should be speaking, by hesitating or being unwilling to let people know that I'm a Christian.
Kiedy nie mówimy innym ludziom, że jesteśmy chrześcijanami. To jest jeden z sposobów, w jaki możemy się Go zaprzeć.
One way we deny him. We deny him when we are unwilling to let people know that we are Christians.
Wypieramy się Go, gdy nie chcemy, by ludzie wiedzieli, że jesteśmy chrześcijanami. Jeśli my się Go wyprzemy, i On się nas wyprze, ale jeśli Go wyznamy przed ludźmi, wtedy i On przyzna się do nas wobec Ojca, który jest w niebie.
So if we deny him, he will deny us. But if we confess him before men, he will confess us before his Father in heaven. Now we need to think about that. There's a day coming when Christ will return in glory.
Musimy o tym myśleć, ponieważ nadchodzi dzień, gdy Chrystus powróci w swej chwale i staniemy przed Nim.
We will stand before him. Who are the ones he's going to be proud of? You want the Lord to be proud of you when he comes back?
Z kogo On będzie wtedy dumny? Czy chcesz, żeby był z ciebie dumny? Tutaj mamy wszystko, czego Jezus nauczał.
All that Jesus taught. Here's what Jesus taught.
On nie wyzna przed swoim Ojcem nikogo, kto się Jego wstydzi na tej ziemi.
He will not confess before the Father those who are ashamed of him on this earth. Now, whatever people may say, oh, everybody's going to be equal, we're going to have a wonderful time in heaven, et cetera, et cetera, et cetera.
Cokolwiek ludzie mogą mówić, wszyscy będziemy równi i będziemy dobrze się bawić w niebie i tym podobne, pamiętajmy o tym.
Remember this, that if you have not been bold enough to acknowledge that you're a disciple of Jesus, and by keeping quiet about your faith and silent about your faith, you have denied the Lord, you can be sure, you can be one hundred percent sure that when Christ comes back, he will deny you before the Father.
Jeśli nie miałeś odwagi, by przyznać się do Jezusa i do swojej wiary i milczałeś przed ludźmi, to zaparłeś się Pana i możesz być w stu procentach pewien, że gdy Chrystus powróci, wyprze się ciebie przed swoim Ojcem. Prawdopodobnie nigdy nie słyszałeś takiego kazania, ale taka jest prawda.
Now, you probably never heard preaching like that, but this is the truth.
To jest wszystko, czego nauczał Jezus.
All that Jesus taught.
Jezus nakazał nam mówić wszystko to, czego On nauczał i oto czytamy tutaj.
What did Jesus teach? Here's what Jesus taught. Tell people everything that I have taught. Here it is.
Wiersz trzydziesty trzeci.
Verse thirty-three.
Ktokolwiek.
Whoever, call yourself a Christian, spirit-filled, tongue speaker, whatever it is, you deny Christ before men, he will deny you before the Father in heaven.
Możesz się nazywać chrześcijaninem napełnionym Duchem Świętym, możesz mówić językami, ale jeśli zapierasz się Chrystusa przed ludźmi, On wyprze się ciebie przed Ojcem, który jest w niebie. On powie, nie znam tego człowieka, ponieważ ty, będąc na ziemi, Zachowywałeś się tak, jakbyś nie znał Chrystusa.
It's like saying, I don't know this guy. Because when you were on earth, you acted as though you didn't know Christ.
To jest bardzo poważna sprawa. Nasz Pan chce, byśmy byli Jego odważnymi uczniami.
It's a very serious thing. The Lord wants us to be his bold disciples.
On nie chce uczniów, którzy się ukrywają i skrywają swoje światło pod koszem albo ukrywają światło pod łóżkiem, gdzie nikt go nie widzi.
He doesn't want us to be secret disciples who hide our light under a bushel or put it under a bed where nobody can see it.
Mówi, postawcie światło na świeczniku.
He says, put the light upon the lampstand.
Jak ludzie was odrzucą, niech was odrzucą.
People reject you, let them reject you. If they call you Beelzebul, let them call you Beelzebul.
Jak nazwą was Belzebubem, niech tak nazywają.
If they kill you, be willing to be killed. Don't be afraid of men who can kill your body.
Jeśli was zabiją, bądźcie gotowi umrzeć.
Be afraid of him who can destroy your body and soul.
Nie bójcie się ludzi, którzy mogą zabić wasze ciało.
Fear God, you can be sure that nobody can touch you without his permission.
Raczej bójcie się tego, który może zabić duszę i ciało. Jeśli boisz się Boga, możesz być pewny, że nikt cię nawet nie tknie bez Jego pozwolenia.
So this is all very important.
To jest niezwykle ważne.
And if you confess him, if you boldly say, Lord, I'm your witness, and I'm not ashamed to confess to others that I belong to Jesus Christ.
A jeśli Go wyznasz, odważnie powiesz, Panie, jestem Twoim świadkiem i nie wstydzę się przyznać do Ciebie wobec innych, że należę do Jezusa Chrystusa.
Think of the joy that will be yours one day when Christ returns.
Pomyśl o radości, jaka będzie Twoim udziałem, gdy Pan powróci, gdy przyjdzie Twoja kolej i Pan Jezus wezwie Cię po imieniu i powie, Ojcze, wyznaję tą osobę przed Tobą.
Your turn comes up and your name is called, and the Lord Jesus says, I want to confess this person boldly and a bold witness for me on the earth. I hope we will hear those words.
On był odważnym świadkiem moim na ziemi.
Well done, good and faithful servant. I want to hear it.
Mam nadzieję, że usłyszymy te słowa. Dobrze, sługo wierny i dobry. Ja chcę usłyszeć te słowa. I nie interesuje mnie, jakie poniosę straty na ziemi z powodu bycia świadkiem Jezusa.
And I don't care what loss we have on the earth because we confess Christ. Of course, you will lose many things. Maybe you lose a promotion.
Oczywiście, że stracimy wiele rzeczy.
Maybe you lose financially.
Może stracisz awans, może poniesiesz finansowe straty, może poniesiesz jakieś towarzyskie straty.
Maybe you lose socially in the sense that your relatives and all will think you're crazy and off your head or whatever it is.
Krewni pomyślą, że straciłeś rozum, cokolwiek innego.
Be bold to confess Christ.
Bądź odważny i wyznawaj Chrystusa, a pewnego dnia będziesz bardzo wdzięczny.
In the long run, you'll be thankful. When we confess Christ like this, verse thirty-four, there's going to come a division even in a family.
A gdy w ten sposób wyznajemy Chrystusa, jak czytamy w wierszu trzydziestym czwartym, to przyniesie rozdźwięk, nawet w rodzinie.
He says, don't think I came to bring peace. In one way, I came to bring peace. Peace on earth, goodwill towards men is what the angels sang.
On mówi, nie sądźcie, że przyszedłem przynieść ziemi pokój.
But it's peace in the hearts and between the true disciples of Jesus, because everybody doesn't want people want war.
Oczywiście w pewien sposób przyszedł przynieść pokój. Już na samym początku aniołowie śpiewali pokój na ziemi ludziom dobrej woli, ale to jest pokój w sercach i pomiędzy prawdziwymi uczniami Jezusa, ponieważ nie każdy chce pokój.
So don't think I came to bring peace. I did not come to bring peace, but a sword. A sword that will bring a division between those who confess Christ and those who don't confess.
Większość ludzi chce wojny. Nie sądźcie, że przyszedłem przynieść ziemi pokój, przynoszę nie pokój, ale miecz.
The result will be a man, verse thirty-five, will be against his father, a daughter against her mother, daughter-in-law against her mother-in-law.
Miecz, który przyniesie rozdźwięk pomiędzy tymi, którzy wyznają Chrystusa, a tymi, którzy Go nie wyznają. I rezultatem będzie to, że człowiek będzie poróżniony ze swoim ojcem, wiersz trzydziesty piąty, córka poróżniona z matką, a synowa z teściową.
This is not talking about the regular daughter-in-law, mother-in-law fights, which are universal among non-Christians and everywhere.
I tutaj nie mówimy o takich uniwersalnych kłótniach, jakie mają miejsce między synową a teściową, pomiędzy niechrześcijanami i w ogóle.
This is talking about a, one of them standing up for Christ, and therefore a division coming between that person and the other person who doesn't want to follow Christ all the way.
Tutaj mówimy o tych, którzy stoją po stronie Chrystusa I konfliktem, jaki powstaje między nimi a tymi, którzy nie chcą iść na całego za Jezusem.
And we see that happening all the time.
Widzimy to cały czas. Oto jest syn, który jest uchwycony prawdą Ewangelii, chce się ochrzcić, chce żyć na całego dla Boga, porzucić grzeszne drogi, całym sercem podążać za Panem, ale ojciec tego nie chce.
Here is a son, for example, who's gripped by the truth of the gospel. He wants to take baptism. He wants to really live for God and give up sinful ways and wholeheartedly follow the Lord. And the father doesn't want that. So what is the result? A division comes between the father and the son, or between a mother and a daughter.
I w rezultacie pojawia się rozdźwięk między ojcem a synem, albo między matką a córką.
And very often the mother will cry or the father will cry and say, don't uh, treat us like this badly and all that.
I często ojciec czy matka płaczą i mówią: nie traktuj nas w ten sposób.
The son and daughter is in a bit of a problem.
I syn czy córka mają poważny problem.
What shall I do? Well, that's where the sword comes in.
Co mam zrobić? No właśnie, to jest ten miecz.
You have to love Jesus more than you love your father or mother.
Musisz kochać Jezusa bardziej niż kochasz ojca czy matkę, gdyż jak mówi trzydziesty szósty wiersz, domownicy będą wrogami człowieka.
A man's enemies will be the members of his own household. Verse thirty-six. Throughout these two thousand years of Christianity, it has been true.
Przez minione dwa tysiące lat chrześcijaństwa prawdziwi naśladowcy Chrystusa miłują pokój i pragną pokoju, ale ich krewni, tak zwani wierzący, obrócą się przeciwko nim.
The true disciples of Jesus, they love peace, they want peace, but their relatives, so-called believers, turn against them. It's religion that will turn against, that will make people turn against the true disciples of Jesus.
To jest religijność, która powoduje, że ludzie zwracają się przeciwko prawdziwym uczniom Chrystusa.
And history is full of examples of religious Christians, unconverted religious Christians, persecuted the true disciples of Jesus Christ.
I historia ma pełno przykładów takiego postępowania.
Very often much more the heathen and the non-believers.
Religijnych chrześcijan, nieodrodzonych religijnych chrześcijan, którzy prześladują prawdziwych uczniów Chrystusa. W niektórych przypadkach bardziej niż poganie i niechrześcijanie. Mamy tego mnóstwo przykładów na przestrzeni dwóch tysięcy lat.
Absolutely fulfilled in these two thousand years. And in such situations, the man loves his father or mother more than he loves Christ.
I w takich sytuacjach, jeśli człowiek kocha bardziej ojca czy matkę niż Chrystusa, Pan mówi: nie jesteś mnie godzien.
The Lord says, you're not worthy of me. I don't want to ever hear Jesus say to me in the final day, you're not worthy.
Bardzo bym nie chciał, żeby Pan powiedział do mnie w ten ostateczny dzień: nie jesteś mnie godzien.
You love your father or mother more than me, and you wanted to please your father and mother more, more than you wanted to please me.
Bardziej kochałeś swojego ojca i matkę niż mnie i bardziej im się chciałeś przypodobać niż mi.
Would the Lord have to say that to any of you? All that Jesus taught, he who loves father or mother more than me is not worthy of me.
Czy Pan będzie musiał to powiedzieć do kogokolwiek z was? Tego nauczał Jezus. Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie wart.
He who loves son or daughter more than me is not worthy of me.
Kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie wart.
You compromise your Christian conviction in order to please your son or your daughter,
Czy idziesz na kompromis ze swoimi chrześcijańskimi przekonaniami, aby podobać się synowi lub córce?
you're not worthy of Jesus Christ. I don't want the Lord to say to me in the final day, you're not worthy.
Nie jesteś wart Jezusa Chrystusa. Nie chciałbym, żeby Pan powiedział do mnie w ostateczny dzień: nie jesteś mnie wart.
I want to love Jesus more than I love my parents, more than I love my son or daughter.
Chcę kochać Jezusa bardziej niż kocham moich rodziców, bardziej niż kocham mojego syna czy moją córkę.
If they are wrong, I have to stand against them and say they are wrong. There's so many Christian parents who are partial towards their children and don't stand up for the Lord against their children.
Jeśli czynią zło, muszę się im przeciwstawić i powiedzieć im, że są w błędzie. Tak wielu chrześcijańskich rodziców jest stronniczych wobec swoich dzieci i nigdy nie sprzeciwiają się swoim dzieciom ze względu na Pana.
End result is those children go away from the Lord and the parents go away from the Lord. But if the parents had stood up for the Lord, loved the Lord more than they loved their children, the children would have become disciples of Jesus.
I rezultat jest taki, że te dzieci odchodzą od Pana i rodzice też odpadają od Boga.
Consider.
Ale gdyby rodzice bardziej kochali Pana niż swoje dzieci i byli gotowi przeciwstawić się swoim dzieciom, to one mogłyby się nawrócić do Pana.
Rozważmy to, czy nie jesteśmy zbyt pobłażliwi dla naszych dzieci i nie idziemy na różne kompromisy i czy nie obniżamy chrześcijańskich standardów.
Are you being soft toward your children and compromise, lowered Christian standards? Stand up for the Lord when you see your daughter dressing in an immodest way and following the fashions of the world?
Czy zwracasz uwagę swojej córce, że ubiera się niewłaściwie, idąc za modą tego świata?
Do you love her more than you love the Lord, more than you love the Lord's testimony?
Czy kochasz ją bardziej niż Pana i składanie świadectwa o Panu?
That will determine whether the Lord will deny you in the final.
To będzie miało wpływ na to, czy Pan nie zaprze się ciebie w dniu ostatecznym.
And he went on to say in verse thirty-eight, if you don't take up the cross and follow after me, you're not worthy of it.
I dalej w trzydziestym ósmym wierszu Jezus mówi: kto nie bierze swojego krzyża i nie idzie za mną, nie jest mnie wart.
That's a message we need to hear today. It is the missing message, the main missing message in Christendom today, the message of the cross.
To jest poselstwo, które musimy dzisiaj słyszeć, gdyż bardzo go brakuje w chrześcijaństwie współczesnym.
Take up your cross daily, follow me, Jesus says.
To poselstwo krzyża.
Otherwise you cannot be my disciple.
Każdego dnia bierz na siebie swój krzyż i podążaj za mną, mówi Jezus.
That means you've got to die to yourself, your self-will, do the will of God.
W innym wypadku nie możesz być moim uczniem. To oznacza, że musisz umrzeć dla siebie, dla własnej woli i pełnić Bożą wolę.
Otherwise, it is impossible to follow him. Let me say this. Those who imagine that you're following Jesus without denying your own will every day, doing the will of God in the power of the Holy Spirit, I want to say to you that you're fooling yourself if you think you're following the Lord.
W żaden inny sposób to nie jest możliwe, by go naśladować. Pozwólcie, że powiem to wyraźnie do tych z was, którzy myślą, że mogą podążać za Jezusem bez codziennego zapierania się własnej woli, aby pełnić wolę Boga w mocy Ducha Świętego.
You're not.
Chcę ci powiedzieć, że oszukujesz samego siebie i nie podążasz za Panem. I gdy dalej Jezus mówi o znalezieniu swojego życia, to mówi o takim duszewnym życiu, o własnej reputacji, poczucie własnej wartości i tak dalej.
And when he speaks here about finding our life in verse thirty-nine, he's speaking about this earthly, soulish life, which includes our reputation and our honor and our dignity, et cetera.
Gdy próbujemy zachować własny wizerunek, reputację, to szukamy naszego własnego życia.
We try to preserve our reputation and our honor and our dignity. That's like finding our life. You lose it.
Musimy być gotowi to wszystko utracić, nasz wizerunek, naszą godność, aby zidentyfikować się i stać po stronie Chrystusa.
Be willing to lose your reputation, your dignity, your honor for the sake of standing up for Christ. That is losing your life.
Na tym polega utracenie życia, aby je znaleźć.
One day you'll find it. If you lose your life for my sake, that means because you stand up for the Lord, you are treated like rubbish, garbage by the earth, evil spoken of, called Beelzebul and persecuted.
Kto straci życie dla Pana, ten je odnajdzie. Identyfikujesz się z Panem, jesteś gotowy, by ludzie traktowali cię jak śmieć. Gdy mówią o tobie złe rzeczy, nazywają cię Belzebubem. Wtedy tracisz swoje życie, to duszewne życie, twój wizerunek, twoją reputację, ale pewnego dnia je odzyskasz.
You're losing your life, your soul life, your dignity, your reputation. You'll find it one day. And then he gives these concluding words to his disciples as they go out.
I dalej Jezus wypowiada te końcowe słowa, posyłając swoich uczniów.
He says, remember this, if anyone receives you, he's receiving me.
Niezwykłe słowa. Mówi: pamiętajcie, że kto was przyjmuje, mnie przyjmuje.
What an honor.
Cóż to jest za zaszczyt, jeśli jesteś prawdziwym, oddanym sługą Jezusa Chrystusa, poświęconym Mu.
Do you know that if you're a true, devoted servant of Jesus Christ, faithful to him, anyone who receives you is receiving Christ.
Każdy, kto ciebie przyjmuje, przyjmuje Chrystusa, a kto odrzuca cię, odrzuca Chrystusa.
And he who rejects you, rejects Christ. It's an amazing thing.
To jest niezwykłe.
The reverse is also true.
To działa w dwie strony. I dalej Jezus mówi, kto przyjmuje proroka, dlatego że jest prorokiem, będzie wynagrodzony jak prorok.
And he who receives a prophet, in the name of a prophet, will receive a prophet's reward. If you honor prophet of God, because you recognize this is a man who's speaking as, as a mouthpiece of God, and you honor him as that, you can get a reward just for that.
Uznanie człowieka, że przemawia w imieniu Boga i uhonorowanie go już zostanie obficie nagrodzone. A kto przyjmuje sprawiedliwego, czyli człowieka, który stoi po stronie sprawiedliwości, świętości, stoi przeciwko grzechowi, I przyjmujemy takiego człowieka jako sprawiedliwego.
Amazing. And if you receive a righteous man, here you find a man who's standing up for holiness, And purity, standing against sin. And you receive him as a righteous man.
Okazujemy należyty szacunek, dlatego że on stoi po stronie Pana.
I respect this man because he's standing up for the Lord.
Wtedy i my otrzymamy nagrodę.
You receive that.
To są niezwykłe słowa.
These are amazing words.
A więc Jezus najpierw mówi o apostołach, których przyjmując, przyjmujemy samego Jezusa Chrystusa, następnie proroka i człowieka sprawiedliwego, apostołowie, wiersz czterdziesty, prorok i sprawiedliwy w czterdziestym pierwszym wierszu i w końcu zwykli uczniowie, wiersz czterdziesty drugi, nawet małe dziecko.
And then the last word in verse forty-two. First he speaks about apostles received by as Jesus himself, then prophet, righteous men, apostles, verse forty, prophet, righteous man, verse forty-one, and finally, an ordinary disciple. And then a little child, even a little child, verse forty-two.
Zobaczcie, jak to się zmienia. Apostoł, prorok, sprawiedliwy człowiek, małe dziecko i nawet najprostsza rzecz, jak danie im kubka zimnej wody.
See how it goes down. Apostle, prophet, righteous man, a little child, and the easiest thing to do, give him a cup of cold water, you get a reward.
Wszystko to będzie wynagrodzone. Pan uczy nas tutaj, że gdy okażemy szacunek Jego sługom, będziemy uhonorowani przez Boga.
What the Lord is saying is, if you honor my servant, God will honor you.
A jeśli zrobimy coś dla Bożych sług, nawet coś tak mało znaczącego jak danie im kubka zimnej wody, Bóg to sowicie wynagrodzi, ponieważ On nie jest dłużnikiem żadnego człowieka.
Do something for my servants, help them in some way, even such a small thing like giving a cup of water, God will make sure that he repays you, because God is not the debtor
To jest wielka prawda, której możemy być pewni.
That's a wonderful truth you can always be sure of.
Możesz być pewny, że jeśli zrobisz coś dla Boga, czy dla Jego choćby najmniejszych sług, będziesz sowicie wynagrodzony.
If you've done anything for the Lord or for his people or his servants, absolutely sure the Lord will reward.
I mówię tutaj o prawdziwych uczniach, nie o tych tłumach fałszywych uczniów i oszustów, którzy posługują się imieniem Jezusa dla własnych celów.
And I'm talking about the true servants of his, not the multitudes of fake teachers and crooks who go out in the name of Christ today, which constitute ninety percent S T D.
Stanowią dziewięćdziesiąt procent współczesnych kaznodziejów i od nich trzymajcie się z dala.
Steer clear of them.
Musimy rozróżniać duchy i szanować jedynie prawdziwych sług pańskich.
Don't believe every spirit. Discern. Honor the true servants of the Lord.
Niech was Bóg błogosławi i będziemy kontynuować w kolejnym odcinku.
Bless you. Continue in our next episode.